Koniec roku to czas, w którym często słyszymy wystrzały petard. Mimo tego, że w tym roku zakazano tej praktyki, już teraz można usłyszeć wybuchy fajerwerków, które dla zwierząt są po prostu torturą. Fajerwerki silnie oddziałują na niemal wszystkie zmysły naszych pupili. Ostre światło, huk i drażniący zapach budzą w zwierzętach paniczny strach, który sprawia, że Sylwester to dla nich jeden z najgorszych dni w roku.
To chyba tylko my świętujemy, dlatego że dla zwierząt, niektórych przynajmniej, jest to potężny stres, którego one nie są w stanie w żaden sposób pokonać ani przełamać. Właściciel może tylko i wyłącznie próbować ograniczyć, gdzieś w jakimś spokojnym miejscu zamknąć zwierzaka, czy nawet dla tych najbardziej, najtrudniej przechodzących ten okres za pomocą podania jakiegoś preparatu uspokajającego, żeby zwierzak mógł po prostu przespać tą straszną noc.
Spanikowane zwierzęta często uciekają w popłochu, robiąc sobie przy tym krzywdę. Dotyczy to nie tylko zwierząt, które mieszkają z nami w domach, ale także tych, które przebywają w ogrodach zoologicznych. Właśnie dlatego wrocławskie zoo wraz z aktorami Teatru Kapitol stworzyli szczególny film.
Od kilku lat nie mogę wysiedzieć jaj.
Jeszcze moja mama i siostra jakoś to znoszą. Czuję, że choć bardzo bym chciał, nie umiem ochronić mojej rodziny.
Mam ponad 60 lat. Nie powinnam się już stresować.
Jest to zwyczaj prastary, ale wywodzi się z Azji i służył do odpędzania złych duchów. Myślę, że nikt tak naprawdę w to już teraz nie wierzy. A zwyczaj się ugruntował dla zwierząt, nie tylko tych, które żyją u nas w zoo czy państwa zwierząt domowych, ale także zwierząt dzikich. To jest bardzo szkodliwe. Zwierzęta mają znacznie bardziej wyczulony słuch i to, co dla nas jest po prostu głośnym wybuchem, dla nich może być bólem.
Dbając o swoją dobrą zabawę, warto zadbać także o dobre samopoczucie istot, które żyją najbliżej. W wielu przypadkach są to właśnie zwierzęta. Agata Sibilak, Echo24.